Ja przyjechałam z Poznania.
Ja ogólnie to z Chicago.
Z Lichwina.
Starnowa.
Skąd pan przyjechał?
Z Żuchowej, z Żuchowej.
Co pani sądzi o takim pomyśle samozbioru?
Jest genialny. Jestem tutaj z dziećmi i z rodziną pierwszy raz i uważam, że takie doświadczenie takich dzieciaków z miasta, żeby tu przyszło i sobie do, doświadczyły, o, to jest to.
Mamy tutaj różne odmiany tych jabłuszek. Pan akurat przy tym drzewku się ustawił. Czy tutaj pan, pana znajomość na temat tych odmian?
Nie, tak o, przypadkowo. Ładnie wyglądają, duże są. Dojrzałe prawie już.
Żona ma już jakiś pomysł, co zrobi później z tymi jabłkami?
No, na pewno jakiś kompot zrobi na zimę. Ja na bieżąco się teraz i na zimę się jakieś zapasy zrobi.
I na pewno nie jedna szarlotka powstanie.
Oj, na pewno tak, o, zapomniałem o szarlotce, no właśnie.
Mamy w domu wyciskarkę, także pójdzie w ruch i mamy już taki plan, że będziemy sobie łączyć z jakimiś owocami typu wiśnie, arbuzy, więc po prostu na odporność na jesień.
Czyli samo zdrowie i na pewno smak będzie się różnił od tych jabłek kupionych w markecie na przykład.
Mi się wydaje, że tak. No sam fakt, że ten sad jest położony w takim miejscu oddalonym od wszelkich miastowych fabryk czy ruchu ulicznego, więc na pewno jest to zdecydowanie lepszy, lepsze owoce niż te kupne w sklepie.
Jakie pani zapasy porobiła dziś?
Ja zrobiłam zapasy jabłko gruszka, jabłko bez czarny, jabłko cytryna. Także to są zapasy na jakieś dwa trzy tygodnie i przyjadę od nowa.
Te smaki to tutaj e, pani inwencja, czy tutaj pan Darek?
Nie, pan, pan podpowiedział, ale też my degustowali i były bardzo dobre.
Jabłko pietruszka jest najlepszy. Polecam wszystkim, naprawdę jest bardzo dobry.
Poza tym, że degustuje pani tutaj te soczki, można też zbierać samodzielnie.
Tak, my już właśnie wyjeżdżamy, bo żeśmy kupili jabłka i soki.
Dlaczego pani by zachęciła wszystkich jeszcze niezdecydowanych?
Nie wiem, przepyszne, witaminy.
To jest właśnie fajne dzisiaj, że możemy sobie posmakować i sami wybrać, które e, jabłka nam e, smakują najbardziej. E, Mamy już taki mniej więcej swój typ, więc e, m, zbieramy te, które właśnie najbardziej nam pasują.
W takim razie nie przeszkadzam i życzę udanych zbiorów dziś.
<laughs> No, zapraszamy.
No w sklepach się takich nie dostanie jabłek dobrych.
Przyjechałem dzisiaj zebrać parę kilo jabłek dla rodziny, dla siebie na przetwory. A przy okazji tutaj to jest właściciel, to jest dobry znajomy. Lubię też wspierać okolicznych rolników. Wiemy, że okres jest dla sadowników dosyć kiepski. Były tutaj w okolicy grady, można było zobaczyć na przykład rozwaloną kukurydzę w okolicy. Także trzeba ich wspierać. Materiał jest bardzo dobry, mimo że tam gdziekolwiek może się tam być jakaś chorobka, jakaś może być e, jakieś ślady po gradzie, ale zawsze można to obrać i zużyć.
Lubimy y, jabłka i będziemy z babcią robić y, ciasta.
Dlaczego na pewno warto jeść takie mm, jabłuszka akurat stąd?
Y, Ponieważ y, jest w nich dużo witamin i pewnie nie są z nawozami.
Pasmo sukcesów w ostatnim czasie. Dopiero co y, trzecie miejsce w ogólnopolskim konkursie. Może zaczniemy najpierw od tego, zanim przejdziemy do tego dnia otwartego i samozbioru.
No tak, nie ukrywam, że żyję jeszcze bardziej wydarzeniami trzydziestego września niż dniem dzisiejszym. Mieliśmy okazję wystąpić na ogólnopolskim festiwalu przeglądu chórów kościelnych. No i zupełnie nieoczekiwanie zajęliśmy trzecie miejsce, co jest dla nas mega sukcesem, wydaje mi się, bo jechaliśmy tam z przekonaniem, że no fajnie będzie popatrzeć, jak profesjonaliści śpiewają, czegoś się nauczyć, a tu nagle okazało się, że mamy trzecie miejsce. No, no mega, mega sukces. Wielkie ukłony w stronę naszego dyrygenta Sławka Łazarka. To on był założycielem tego chóru. Jesteśmy naprawdę <laughs> bardzo młodym chórem i nie mówię tu o wieku, bo <laughs> przekrój akurat wiekowy jest bardzo duży. Natomiast yy, o tym, że śpiewamy raptem półtorej roku. Mieliśmy się spotkać yy, po to tylko, żeby zaśpiewać na pasterce niecałe dwa lata temu. No i tak się to zaczęło i trwa do dziś. No i nagle, no mega sukces dla nas, naprawdę jestem pod wielkim wrażeniem, było super.
Już po zwycięstwie, śpiewająco wręcz, wracasz do swojego sadu, gdzie samozbiory, dni otwarte. Myślę, że ten dzień na pewno możesz uznać za w pełni udany.
Nie ukrywam, że to jest kolejna impreza w moim gospodarstwie, którą uznaję za udaną. No głównie ze względu na pogodę. Tak, wiadomo, że kluczem do każdego sukcesu w tego typu wydarzeniach jest pogoda. Przyjechało naprawdę sporo osób. Myślę, że każdy, każdy wyjechał zadowolony. Była okazja, żeby sobie samemu pozbierać owoce. Kto nie chciał, też była okazja, że można je było nabyć już yy, wcześniej zebrane. Była możliwość bezpośredniej degustacji zarówno owoców, jak i, jak i moich soków. Myślę, że naprawdę w pełni udana impreza, pomogła pogoda.
To wydarzenie możemy uznać za udane, więc nie zostaje nam nic innego, jak zrobić jego powtórkę.
Skoro się udało dzisiaj, być może uda się znowu za tydzień, także serdecznie zapraszam w najbliższą sobotę na powtórkę.
Polecam soki prosto z sadu Janowice.